Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym specjalu na moim kanale. W tym specjalu chciałbym Wam podziękować za 70 subskrypcji. Jest mi bardzo miło na sercu, że Wy dobijacie mi subskrypcję i jesteśmy bliżej 100. Także dziękuję Wam jeszcze raz za te 70 subskrypcji i mam taką nadzieję, że Wy dobijecie na tym kanale 100 subskrypcji, bo zbliżamy się już niecałe 30 subskrypcji. Jeszcze zostało do wbicia 30 subskrypcji. Myślę, że dacie radę. A jak nie, no trudno. Więc to wszystko. Trzymajcie się do kolejnego specjalu na moim kanale. Pa, pa! I jeszcze raz dziękuję za 70 subskrypcji.